Cześć, witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku test karty graficznej GTX 760 od Gigabyte'a. Zapraszam. Premiera układu odbyła się w czerwcu 2013 roku, także ładnych parę lat temu. Mimo to karta nadal świetnie sobie radzi z wieloma nowymi tytułami, o czym za moment się przekonamy. Jeżeli chodzi o specyfikację, na pokładzie 2 GB pamięci VRAM GDDR5 o efektywnym taktowaniu 1508 MHz na 256-bitowej szynie pamięci, 1152 rdzenie CUDA. Karta jest wykonana w technologii 28 nanometrów. Po resztę specyfikacji odsyłam Was do opisu w filmie. Zanim jednak przejdziemy do testów karty, mam dla Was dwa ogłoszenia. Po pierwsze, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału. Na 100 subskrypcji obiecałem Wam konkurs, w którym do wygrania będzie przyzwoita karta graficzna. A po drugie, niebawem na kanale testy laptopa, którego nabyłem za symboliczne 50 zł. Jest to obiekt pożądania z roku 2007. Udało mi się na nim odpalić m.in. WOTA oraz CSGO. Dalsze testy trwają, także nie przegapcie tego. A więc testy zaczynamy od klasycznego tytułu e-sportowego, jakim jest CSGO. Tutaj wszystkie detale ustawiłem na wysokie oraz bardzo wysokie. I zaczynamy jatkę. Ładnie cały czas powyżej 200 FPS-ów możemy zauważyć, przy czym karta pracuje na około 50% swoich możliwości. Tak jak widać, 57. Rozgrywka jest bardzo płynna i komfortowa. Nie ma mowy, że coś nam tutaj ucieknie. O, <laughs> nawet widać było, jak pocisk przelatuje obok mnie przed chwilą. A zaraz zdejmiemy tutaj tego delikwenta. Przez chwilę, jak widać, spadek poniżej 200 FPS-ów, 171, 170 FPS-ów, 167. To był najniższy wynik. Teraz WOT. Detale ustawiamy na maksymalne, nie na ultra. No i interfejs bardzo ładnie nas wita. Tutaj mamy powyżej 90 FPS-ów, spadki do około 80 kilku. Rozgrywka jest bardzo płynna oraz komfortowa. Karta tutaj już pracuje na blisko 100% swoich możliwości. Tutaj przy zoomie, jak widać, powyżej 100 FPS-ów potrafi nam wygenerować.
Karta nam tutaj, jak widać, ładnie boostuje. Trzyma stabilny FPS. Tutaj jej temperatura około 70 stopni w tym momencie. Kolejnym tytułem jest Battlefield 1. Tutaj detale ustawiłem wszystkie na wysokie. Płynność gry jest zadowalająca. Około 60 klatek. Tam przez chwilę widziałem spadek do 48. Tak jak widać, FPS utrzymuje się bardzo wysoki, 40 chyba 8 FPS-ów to był najniższy wynik, jaki zanotowałem do tej pory. Dużo tych efektów dookoła, mimo to karta generuje stabilne powyżej 50 FPS-ów, pracując na blisko 100% swoich możliwości przez większy okres czasu. Teraz pora na GTA 5. Tutaj detale wszystkie na wysokie. Zignorowałem tutaj alert na temat przekroczenia pamięci. Tu mamy 256-bitową szynę, więc karta powinna spokojnie dać radę. Tak jak widać, mamy stabilne 30 FPS-ów. Nawet skacze nam do 50 ponad. Zużycie karty 71%, 50% i nie wiem, czy tu przypadkiem w tej konfiguracji wąskim gardłem nie jest po prostu procesor. Bo FPS utrzymuje się w granicach 30, zużycie karty, tak jak widać, <laughs> ojej, normalny człowiek by tego nie przeżył. Zużycie karty, tak jak widać, 60 kilka procent. Natomiast zużycie procesora tutaj też niby nie ma 100%, aczkolwiek podejrzewam, że zużywa się dość mocno. Następnym tytułem jest Wiedźmin 3 Dziki Gon, moja ulubiona gra. I tak jak widać, tutaj ustawiłem detale na wysokie, nie na ultra. Mamy stabilne 40 FPS-ów, a przez chwilę 39. Karta pracuje na blisko 100% możliwości swoich, przez chwilę 70. Tutaj powalczymy trochę z nekkerami. Wyszedłem z wprawy, bo dawno nie grałem. To było 30 chyba 7 FPS-ów. Najmniej, więc rozgrywka jest bardzo płynna. Stabilna, przyjemnie się gra w Wiedźmina w tej konfiguracji.
Witam ponownie po testach. Jak widać, GTX okazał się prawdziwym potworem wydajności. W GTA 5 generował między 30 a 60 FPS-ów, poniżej 30 FPS-ów spadków nie było na szczęście. Tutaj podejrzewam, że wąskim gardłem konfiguracji był stary Phenom, który już po prostu nie dotrzymywał kroku karcie. Natomiast w Wiedźminie stabilne 40 FPS-ów z minimalnymi spadkami. W WOcie nie zanotowaliśmy spadków na maksymalnych detalach poniżej 70, natomiast CSGO cały czas około 200 FPS-ów, tam chyba najmniej mieliśmy, z tego co pamiętam, 170, w Battlefieldzie około 50 FPS-ów, tam troszeczkę też spadków było poniżej, aczkolwiek były to bardzo nieznaczne spadki. O karcie na pewno możemy powiedzieć z czystym sumieniem, że jest to technologiczny staruszek. Technologiczny staruszek, który w testach pokazał pazur. Tutaj FPS, który generował w tytułach, jakie zaprezentowałem, był naprawdę imponujący jak na rok 2013. Gdyby procesor był troszeczkę mocniejszy, na pewno te wyniki jeszcze troszeczkę poszybowałyby w górę. Na zakończenie jeszcze mam do Was małą prośbę. Napiszcie mi proszę w komentarzach, jakie tytuły gier Was interesują, w jakie powinienem się zaopatrzyć, żeby te testy były dla Was znacznie ciekawsze. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Cześć!